Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 Coco Jumbo, yeah, yeah, yeah.
Nie wyrobię tu, żegnaj okrutny świecie. Ty patrz kolejny, to już dziesiąty w tym tygodniu. Ciekawe jak daleko poleci. A, a, a. Zobaczmy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Mamy nowy rekord, zobaczmy co on tu ma. A ten debil nadal śpi, no nic, idziemy odebrać naszą nagrodę. A ten ciągle tu stoi. Elo elo, nadawaj forsę za wygranie. Nie mam. Że co, dawaj forsę łysa pało. Nie mam kurwa. Jebany bury skip mi zajebał i spierdolił do zamku, jak go dorwiesz to se od niego weź. Ja pierdolę, oczywiście, że go dorwę, a może poczekam w środku na Gorna. O, mam pomysł. A ale się wczoraj napracowałem, gdzie ten buron, ech muszę coś zjeść, mniam mniam. Gul gul, gul gul, idę zabrać pieniądze za zakład, pewnie ten wał już wziął swoje pieniądze i jest gdzieś na panienkach. Jak to kurwa zabrał? Nie no, wejdę tam i mu wyjebie.
Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śniła, co pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się.
Co to za szajsy do chuja?
Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się.
Bo ja tańczyć chcę, oh yeah. Czego chcesz tańczyć?
Ja bujam się, bujam się.
Nie no, muszę to wyłączyć. I tak to włączę. Waruj pedale, zostaw to. Okej okej, luz. Gdzie się wpierdalasz? Tacy jak ty nie mają tu wstępu. Jestem nową prostytutką Gomeza, wpuść mnie. A ja jego starą, wypierdalaj. Noć wpuść mnie, kasę mi zajebali, haha, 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 a chuj mnie to obchodzi. Kurwa jebany goryl, chodź na solo Torus. Ła, pierdolone koksy. Torus ty debilu. O ja pierdolę, to szef. Torus ty kretynie, macie z tym gałganem nie być przez tydzień, to pewnie nowa dostawa roboli, a ty już takich traktujesz. Chodź za mną robolu. Hehe, zaczekaj tu.
O ja pierdolę, myślałem, że się zesram w gacie. Zapierdalamy po naszą forsę do tego gnoja. Ja już u niego byłem, ale tylko ty go zmiękczysz. A skąd zajebałeś strój? Nieważne, chodźmy. No ja pierdolę, nie oddam ci tej kasy, spierdalaj. Jest nas dwóch, szmato, oddawaj kasę turlający się gnomie. A bo ci wybierze marmoladą się staniesz. Twoja morda wygląda jak taka marmolada słoni odchodzie. Gówno mi zrobicie, zaraz przyjdzie Torus i wam najebie. Torus jest na urlopie, dupa wiejska, możesz sobie sprawdzić. Jasne, że sprawdzę, pilnuj, by nie spierdolił. Ha ha ha, przyjeby spierdolę wam ze złotem do Meksyku. Gdzie zapieprzasz i tak mi nie spierdolisz. Ale zajebisty headshot. Jestem znowu kogoś zajebałem. Kij z tym, jakbyś nie zabił, zjebałyby się następne odcinki serialu. A forsę masz? No oczywiście kupię nam dziś browary. Zajebiście, musimy to uczcić. A Gorn, znasz kogoś, kto ma dobry sprzęt grający? No kurna jo.
Chcę zobaczyć wasze ciała, jak falują. Shake your boom boom baby, tak, tak jest okej. Ponad wszystko zawsze, ręce macie w górze. Teraz znowu razem, jesteśmy tutaj, więc chcę zobaczyć wasze ciała, jak falują. Shake your boom boom baby, tak, tak jest okej. Ponad wszystko zawsze, ręce macie w górze. Teraz znowu razem, jesteśmy tutaj, więc.